Serdecznie chciałbym Wam pokazać, jak dopisać piloty tego typu FAAC. Nowy mamy jeszcze taki. To jest nowy pilot XT4. Tu mamy XT2. XT4 to też będą cztery przyciski. To jest nieistotne. Najbardziej istotne jest to, żeby dopisać do jakiegokolwiek automatu FAAC. Tu akurat mam głowicę od garażowego automatu, ale to może być brama przesuwna i brama skrzydłowa. Nie robi to żadnej różnicy. Lub nawet przemysłowe, jeśli macie te piloty. No musicie te piloty wziąć, bo są jeszcze, te są na 868, nie wiem, czy to będzie widać. 868 częstotliwość, SLH, tak? I żeby taki pilot dopisać, to musicie wykonać taką rzecz, że naciskamy dwa przyciski jednocześnie, jedynkę i dwójkę. Naciskamy, trzymamy, pilot sam miga. Jeśli chcemy dopisać pierwszy przycisk, to naciskamy przycisk Open. A, widzimy, miga. No jeszcze raz muszę to zrobić, bo wyszło. Pilot czeka parę sekund. Naciskamy, przytrzymujemy, zapaliła się dioda i zgasła. Mamy dopisane. Nie, nie dopisałem. Jeszcze raz. Naciskamy, wciskamy. Mamy dopisane w tym. O, widzicie? Głowica teraz nie ruszy, bo jest niezaprogramowany. To jest nowy automat. Nie ma w ogóle zaprogramowanych położeń krańcowych. Tak? Działa. Widzicie? Biorę drugiego, nowego, bo już następnego nie wpisujecie tutaj. Tylko bierzecie, jak macie już dopisany pilot 1, to możecie po prostu go sklonować. Teraz pokażę jak. To jest pilot, który jest dopisany. Naciskamy te dwa przyciski. Znowu zaczyna migać. Naciskamy przycisk jedynkę, który już jest dopisany. Trzymamy, wciskamy nowy pilot pod spodem. Trzymamy, mignie trzy razy, został dopisany. Zobaczcie. Jest już dopisany, naciskamy raz. Nic się nie dzieje. Dopiero za drugim razem mamy informację, że działa. Widzicie? Tak samo dopisujemy Open B, czyli otwieranie częściowe. Nieważne, czy to jest brama skrzydłowa, przesuwna, czy garażowa. Nie jest to istotne. Też macie tylko dwie możliwości. Open A, Open B. Naciskamy i powiedzmy, chcemy, żeby drugim przyciskiem to bierzemy ten pilot, który jest jakoby takim pilotem masterem. Też go wzbudzamy do uruchomienia, kodowania. Wciskamy, zostało dopisane, tak? Naciskamy, nie został dopisany. Muszę dwa razy docisnąć.
Wciskamy. Coś nie przyszło. Wciskamy, trzymamy. O, mamy. Jest. Działa. Dwukrotne naciśnięcie. Ja zapomniałem Wam powiedzieć, że jeśli dopiszemy pilota, czy skopiujemy go, to musimy dwa razy nacisnąć. Raz, potem drugi raz. Pokażę Wam to jeszcze raz, jak wykasuję. Wykasowanie to po prostu trzymamy ten przycisk dłużej. Dioda, widzicie, pulsuje. Trzymamy. Zapaliły się dwie. Puszczamy. Następuje reset. Radioodbiornik jest pusty. Widzicie? Nic nie działa, tak? To już pokazuje, o co chodzi. Wciskamy dwa. Pilot się zbudził do wysyłania sygnału. Naciskamy przycisk. Naciskamy raz, trzymamy. Puszczamy. Zgasło. Naciskamy raz, nic się nie dzieje. Naciskamy drugi raz, już zaczyna działać. Widzicie? Tak samo jest z przesłaniem kodu z tego pilota. Widzicie? Działa, bo on już był dopisany do tego sklonowany pilot. I teraz sklonujemy kanał drugi, nie działa. W tym działa. A nie, bo dopiero usunąłem to wszystko, przepraszam. Wszystkie zostały kody pilotów usunięte. Wciskamy, naciskamy przycisk B, kanał drugi. Mamy dopisane. Naciskamy raz, nie ma żadnej reakcji. Puszczamy, naciskamy drugi raz, dopiero pilot działa. Zawsze tak jest. Zobaczcie, ten działa, a ten nie. Widzicie? To teraz znowu bierzemy, wciskamy te dwa przyciski, pilot zaczął emitować, miga. Bierzemy, naciskamy, trzymamy wciśnięty, bierzemy nowy pilot, pod niego wciskamy, nie załapał. Jeszcze raz, nie załapał. Za daleko był. O, teraz dopiero załapał, widzicie? Musi być blisko jeden drugiego, tam 5 cm mówią, ale nie zawsze łapie. Ale tak, teraz ten, co już dopisałem, naciskamy, nie ma reakcji. Naciskamy drugi raz, jest reakcja. Ok, to są te piloty stare. To ja akurat mam białe, one występują w kolorze czarnym, czteroprzyciskowym. To jest bez różnicy. Tu mamy nowy model pilota. Jak go kupicie, to on działa na świetle zielonym. Zobaczcie, będę chciał go skopiować. Próbuję. Naciskamy, trzymamy tego. Nie widzi w ogóle. Tak? Najpierw musimy go przełączyć, ten pilot, w tryb SLH. Ten tryb pilota.
Tak? I aby to zrobić, wciskamy te dwa przyciski. Zaczyna pulsować. Nie, jeszcze dłużej. Trzeba przycisnąć jedynkę i dwójkę. Puszczamy i naciskamy kilkakrotnie. Zapalił się na czerwono. Teraz będzie świecił na czerwono. I teraz możemy klonować te piloty. Widzicie? Zobaczcie, naciskam, miga. Naciskam ten, naciskam ten, mignął trzy razy. Bardzo ładnie przyjął kod. Naciskam raz, nie ma nic. Jest. Widzicie? Działa. Tak? <clears throat> To, że działa, to Wam pokażę. Uruchomię tryb nauki. Zobaczcie, naciskamy krótko raz. Automat będzie migał chwilkę i ruszy. Jedzie bardzo wolniutko i on się teraz zamyka. Jedzie do punktu zamknij. Dojedzie do punktu zamknij. On będzie musiał wyczuć opór, bo obecnie tego oporu nie będzie, bo automat to jest sama głowica. Muszę nacisnąć pilotem. Zaczyna się otwierać. Otwiera się do punktu, gdzie chcecie, żeby go zatrzymać, to go zatrzymujecie. Zaczyna się zamykać. I teraz jak dojedzie, to Wam coś pokażę, że jak dojedzie do końca, nie, zatrzyma się brama, to macie w momencie nauki czas na to, żeby zrobił odprężenie. Każde naciśnięcie to jest pół sekundy. Tak? Raz i dwa i teraz 2 sekundy będzie odprężał. Jeszcze. Przyjął naukę teraz i zobaczcie. Biegnie do otwierania. Zatrzymałem. Zamyka się. Zobaczcie, i będzie taki coś, zamknie się. Znaczy nie zamknie się, bo... No nie, bo on musi mieć opór, musi wyczuć opór. Jak będzie jechał na spowolnienie dotąd, <laughs> aż go ktoś nie zatrzyma. No, nie zatrzyma, bo jest odwrotny kierunek, jest rewersyjny. Dobrze, tyle chciałem Wam przekazać. Tak jak powiedziałem, nie ma różnicy, czy to jest brama skrzydłowa, przesuwna, czy brama garażowa. Jeśli macie piloty te cienkie, bo macie 433, to one są grubsze. Grubsze są te piloty. I macie 433 napisane.
Działa podobnie, tylko tam trzeba nacisnąć jedynkę, dwójkę, przytrzymać i wybrać, który kanał chcecie dopisać na pilocie, którego macie oczywiście, ten, który już działa pilot. Naciskacie jedynkę, dwójkę, trzymacie, puszczacie. Naciskacie powiedzmy przycisk jedynkę, puszczacie, bierzecie nowego pilota, naciskacie przycisk, który ma otwierać tą bramę, następnego pilota i potem dajecie mu około 15 sekund, to 10 powinno być, ale najlepiej poczekać 15 sekund i zaczyna brama działać. To jeśli chodzi o te piloty 433. Tam się da kodować. No fixów się niestety zdalnie nie da dopisać. Trzeba tam z worką kombinować. No ale to powiedziałem Wam teraz, jak wygląda dopisywanie pilotów do automatu. Czyli pierwszy dopisujemy jako pilot master. Jego sobie najlepiej zaznaczyć. Co prawda każdy można sklonować pilota z każdego. Nie ma różnicy tak naprawdę. Możecie go po prostu przeklonować, jak Wam się po prostu zgubią, to potem wystarczy tylko wykasować i od nowa spisać, tak? Wpisać wszystkie piloty. Także no tak to wygląda. To prosta procedura, naprawdę. Jak kupicie, samemu dopisać. Wystarczy to otworzyć. Ja nie wiem, gdzie ja mam tą pokrywkę, ja ją gdzieś tutaj położyłem. Tu jest. To jest zamknięte tylko tak. Otwiera się w ten sposób. Antenkę zamknę. Tak jest zamknięte. A otwiera się tutaj, trzeba po prostu pociągnąć i otwiera się, tak? Tu jest jeszcze taki element, który wkładacie tutaj taką, jak trytytkę, taki element plastikowy, taka nitka plastikowa z kotwiczkami. Wkłada się tutaj, tutaj i nie ucieknie, bo nie zgubicie tego. <clears throat> Tak, no to jest fajna automatyka. Nie wiem, to jest... Nie wiem, czy to jest 700 czy 1000? D1000 to jest. Ten jest ten taki mocniejszy trochę. Automacik. Bardzo dobre automaty. Powiem Wam, że super. Dobra, to tyle. Dzięki. Miłego i do następnego. Trzymajcie się. Hej.